S T S Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.
Ja myślę, że my, a tu wyszła dzisiaj ta, może nie boiskowa, to doświadczenie boiskowe, bo tak jak powiedziałem tydzień wcześniej, że brakuje nam tego, tego doświadczenia, takiego boiskowego cwaniactwa i przy tej bramce dla Górnika, no gramy w dziesiątkę, no można rozmawiać o systemach, ustawieniach, o tym, o tamtym, gramy w dziesiątkę i przez trzy cztery minuty nikt nie potrafi ani przerwać tej akcji, ani nie możemy zrobić zmiany. Dla mnie to było niezrozumiałe, zresztą wyraziłem swoją opinię zaraz, zaraz w przerwie. Myślę, że te zmiany, które zrobiliśmy, też wprowadziły pewien taki komfort w ich poczynaniach i to było widać, że, że zaczynamy łapać rytm. Także bardzo się cieszę, że być może uwierzyli. Jest to następny krok w naszej piłkarskiej edukacji, że ci młodzi piłkarze zaczynają wierzyć w to, co, co robimy. Także bardzo się cieszę, szczególnie dla nich, że, że to zwycięstwo w takim, w takim formacie i w takim, powiedzmy, no, w dziewięćdziesiątej drugiej, trzeciej minucie zwycięską bramkę strzelamy. Myślę, że, że jest dobry czas, żeby uwierzyć w to, co robimy, ale z drugiej strony, tak jak mówię, to jest za tydzień czeka nas następne, za kilka dni następne spotkanie, także tak jak mówię, następny trening, następny dzień, następny, e, następny mecz mistrzowski i musimy być na to przygotowani. Także brakuje nam jeszcze, jeszcze kilku, kilku rzeczy, ale no, myślę, że to zwycięstwo, mam nadzieję, że nie będzie wypadkiem przy pracy i będziemy dalej w tym kierunku pracować.
Bardzo dziękujemy trenerze za e, opinię pomeczową. E, czy są pytania?
Ja mam tylko takie krótkie pytanie.
Sekundka, tylko podamy mikrofon, jak możemy, żeby dźwięk się dobrze nagrał i prosimy.
Właściwie <clears throat> Jerzy, Jerzy Kułakowski, Radio Białystok.
Dwa pytania.
Głos to tak cieszyłem się po, po tym golu zwycięskim i sądząc po, po pana reakcji, trenerze, to pan też bardzo, ale to bardzo się cieszył <laughs> po, po zwycięskim golu. To wyglądało tak, jakby Jaga została co najmniej, co najmniej wicemistrzem Polski.
Nie, tak jak powiedziałem, ważne było dla zespołu, żeby, żeby tak tą grę prowadzić i, i myślę, że to, co tydzień wcześniej się nie zdarzyło, że staraliśmy się strzelić tą drugą bramkę i staraliśmy się iść do przodu, że, że dziś wieczorem dostali nagrodę w postaci tego, że, że strzeliliśmy tą zwycięską bramkę pod sam koniec meczu. Także, tak jak mówię, nagroda zawsze jest, cieszyliśmy się wszyscy, bo tak zdaję sobie sprawę, jak ważne jest to, jeśli spojrzy się na, na ten zespół i, i Kuba Lutostański, Oliwier Wojciechowski, kilku młodych piłkarzy również. Mówię, trochę mamy kontuzji, trochę mamy e, rzeczy, które, które no nie napawają optymizmem, szczególnie dzisiaj z Miłoszem również ta sytuacja. Także no mam nadzieję, że wrócimy, wrócimy silniejsi, wrócimy mądrzejsi przede wszystkim już na następne spotkanie i ta, ta praca będzie przynosić efekty i myślę, że to zadowolenie i satysfakcja z wygranej będzie, będzie, będzie taka jak dzisiaj.
Dziękuję.
S T S Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.